Witajcie. Dzisiaj przygotuję dla Was przepis, a mianowicie to będą kotleciki dyniowe z kaszą jaglaną i szpinakiem. Bardzo fajne, aromatyczne, nie tylko jako danie obiadowe, ale też na przykład do burgera się będzie fajnie nadawał taki kotlecik. Ja tutaj już mam przygotowaną dynię obraną ze skóry i z tego miąższu. Jej tutaj mam tak około 300 gram będzie nam potrzebne lub takie 3 szklanki startej dyni. No to takie musicie sobie tam przeliczyć, ile będziecie chcieli, czy 300 gram, czy właśnie 3 szklanki. Jedna taka średnia cebula, dwa ząbki czosnku będą nam potrzebne, jedno jajko. Ja tutaj użyję do przepisu soli himalajskiej, możecie użyć zwykłej. Może też być sól morska, jeżeli macie. Trochę bułki tartej będzie nam potrzebne, nie za dużo. Następnie kaszę jaglaną. Jeżeli macie w torebkach, to taką jedną torebkę to jest 100 gram, albo po prostu pół kubka, takiego pół szklanki takiej kaszy jaglanej. Może być ciut więcej, jeżeli byście chcieli użyć więcej, to możecie tak maksymalnie 3/4 szklanki użyć. 3, no tak. <laughs> Dobra, mamy imbir jeszcze kawałek. Następnie tutaj dodamy sobie, mam tutaj świeżą, o, uciekła mi, świeża kurkuma. Taki jeden kawałeczek, to jest korzeń kurkumy, bardzo fajny. Jeżeli nie dostaniecie świeżej kurkumy, możecie użyć takiej właśnie sproszkowanej kurkumy. Także albo jedno, albo drugie, około takiej łyżeczki z lekkim czubkiem możecie dodać. No i tutaj mam tej kurkumy oczywiście. Tutaj mam 100 gram świeżego szpinaku. Możecie użyć mrożonego, jeżeli już nie będzie świeżego. Następnie oliwę z oliwek będzie nam potrzebna i olej taki roślinny, czy tam rzepakowy, czy słonecznikowy. Jaki będziecie mieli, taki możecie użyć. No i teraz moją kaszę tutaj przesypuję do garnka i tą kaszę muszę tutaj dobrze wypłukać. No i takie pierwsze płukanie, to widzicie, taka mętna jest ta woda. Musimy ją tak dobrze wypłukać, żeby w miarę taka była czysta. To jest tak samo jak przy gotowaniu ryżu.
Musimy wypłukać. No i teraz tak, do już wypłukanej tej kaszy dodajemy 1,5 szklanki wody. No i teraz to wszystko będziemy tutaj gotować, tą naszą kaszę. Ja ją tutaj przykryję, no i będziemy gotować ją 15 minut. Także co jakiś czas to możecie lekko przemieszać, żeby ona nie przywarła do spodu garnka. No i teraz tak, naszą kurkumę i nasz imbir musimy tak sobie tutaj obrać z tej skóry. A w międzyczasie zajrzymy sobie, bo już 15 minut minęło, zajrzymy sobie właśnie do tej naszej kaszy jaglanej. Jak widzicie, tutaj nasza kasza już się ugotowała, także ją przykryję, zdejmuję z płyty w chłodniejsze miejsce i ona sobie tam po prostu dojdzie sama. No i teraz tutaj już mam imbir i kurkumę już obraną. Jak widzicie, moje paluszki są takie żółte, czy pomarańczowe bardziej. Od tej właśnie kurkumy trzeba uważać, bo ona strasznie tutaj brudzi. No i teraz tą naszą cebulkę będziemy sobie kroić w taką kosteczkę. Całą cebulkę musimy tak sobie pokroić. Przełożyłem na razie na talerzyk. Teraz zetrę na tych małych oczkach ten czosnek, te dwa ząbki, no i będę ścierał dynię. Także już czosnek mam starty i do tego czosnku będę ścierał sobie tutaj tą dynię. Całą dynię musimy zetrzeć na tych właśnie najmniejszych oczkach. Dynia już jest starta. Następnie będziemy tutaj ją na razie sobie przełożę też na talerzyk obok. No i teraz zetrę tą kurkumę i ten mój imbir. Imbir taki kawałek, można powiedzieć, wielkości kciuka. Może być trochę większy, także to nie zaszkodzi akurat. No i też tutaj przełożyłem sobie to na talerzyk, tą kurkumę i imbir. Teraz dodam trochę oliwy z oliwek na patelnię. No i najpierw zacznę od smażenia cebulki. Także chwilę niech mi się tutaj ta patelnia rozgrzeje. A jak już się właśnie rozgrzeje, to będę dodawał cebulkę. No i teraz cebulkę na rozgrzaną oliwę z oliwek dodaję. No i będę musiał ją tutaj najpierw zeszklić, czyli rozprowadzam ją po patelni. No i teraz troszeczkę tej soli tutaj dodam, żeby nasza cebulka się nam szybciej tutaj zeszkliła. Cebulka już się fajnie zeszkliła po chwili podsmażania jej. No i teraz dodam tą dynię. Całą dynię razem z tym czosnkiem. Tutaj przekładam na patelnię. No i będę ją tutaj powolutku dalej podsmażał parę minut, z 5-10 minut. Jak ona będziecie widzieli, że się lekko podsmaży, to będzie już znak, żebyśmy mogli dalej działać. Ja zauważyłem, że jeszcze jest delikatnie taka suchawa ta dynia i dolałem troszeczkę oliwy z oliwek, żeby mi się tutaj to fajnie dalej smażyło. No i teraz tak, mam tutaj już podsmażoną tą dynię. No i teraz do tej dyni znowu troszeczkę jeszcze ją tutaj osolę, żeby delikatnie miała tego smaku. Następnie dodam takie dwie łyżeczki kurkumy. Może być z delikatnym czubkiem, jeżeli będziecie dodawać. Ja to tak trochę na oko zrobiłem, ale mniej więcej tyle mi tu wyszło tej kurkumy, czyli dwie takie z lekkim czubkiem łyżeczki. To też doda nam smaku, aromatu. No i następnie dodaję tą świeżą kurkumę razem z imbirem świeżym. Możecie zamiast kurkumy tej, tak jak już mówiłem Wam na początku, tej świeżej dodać taką łyżeczkę kurkumy z lekkim czubkiem, takiej suszonej. No i jeszcze 2 minutki tam podsmażyłem. Po tych 2 minutkach <clears throat> smażenia dodaję tutaj ten szpinak. I szpinak tylko smażymy do momentu, aż on tak klapnie. Tak by można było powiedzieć, o coś takiego. Także już teraz kończymy nasze smażenie i odstawiamy na razie, żeby delikatnie przestygło. I teraz bierzemy sobie jakąś większą miskę, czy garnek większy, w zależności co tam macie. No i teraz najpierw tą kaszę jaglaną przesypuję do tej miski. Fajnie tutaj żadnej wody, nic tutaj nie ma, wszystko ładnie ta nasza kasza wciągnęła. No i teraz przekładam z patelni tą całą zawartość do tej mojej kaszy jaglanej. Następnie za chwilkę dodamy jeszcze jajko, ale najpierw wstępnie sobie jeszcze możemy tutaj przemieszać, żeby delikatnie już się nam tutaj to wszystko połączyło. Ta kasza jaglana, ona troszeczkę, można powiedzieć, że się tak sklei, dlatego podczas takiego mieszania też możemy ją tutaj trochę rozdzielić, tak. No i teraz posmakujemy sobie. Troszeczkę jeszcze stwierdziłem, że jeszcze może soli by trzeba było doprawić, także doprawcie sobie według własnych gustów. Jeżeli uważacie, że jest za mało słone, to dodajcie jeszcze więcej soli. Jeżeli stwierdzicie, że jest ok, no to już nie dodawajcie, także wszystko według gustów.
No i teraz to jedno jajko też tutaj dodajemy do naszej masy, bo tak tutaj to można nazwać. No i teraz znowu to wszystko musimy połączyć, ale jeszcze na końcu dodamy trochę bułki tartej. Na razie dodam dwie łyżki i zobaczymy, jak tutaj będzie się nasza masa zachowywać, czy będzie taka jeszcze dość rzadka, czy już będzie odpowiedniej konsystencji, żeby lepić z niej nasze kotleciki. Jeszcze dodam tutaj, jak widzicie, dwie takie czubate łyżki <laughs> tej mojej bułki tartej. Ona mają być, nie ma być taka bardzo gęsta ta masa. Ona ma być taka, że po prostu mają się nam uformować te fajne kotleciki. Naprawdę kotleciki są bardzo smaczne, pyszne i aromatyczne. Także polecam Wam zrobienie takich kotlecików. No i teraz do głębszego talerzyka dodam sobie trochę bułki tartej do obtoczenia moich kotlecików. Możemy sobie tutaj te nasze kotleciki w tym naszym garnku czy misce podzielić sobie na jakieś porcje. No i po prostu, żeby one były równe, brać taką porcję. Na razie najpierw sobie uformować taką kuleczkę, obtoczyć w bułce tartej, a potem spłaszczyć tak troszeczkę, żeby były takie, wiecie, no nie takie okrągłe kotlety, a takie płastsze. Jak to mówią, kotlety. Tak jakbyśmy robili kotlety mielone, tak. No i teraz na patelnię wlaliśmy olej roślinny. No i jak już się nam patelnia, ten olej podgrze, no, nabierze temperatury, to po prostu nakładamy nasze kotleciki. Jak już z jednej strony nam się fajnie tutaj zrumienią, to przekładamy na drugą stronę i z drugiej strony dość krótko, bo one szybko nam się tutaj podsmażą, usmażą. Także już mam pierwszą partię zdjętą, teraz będę smażył drugą. Wyszło mi tych kotlecików 8 sztuk. Tak sobie tutaj to podzieliłem. Fajnie, bo na dwie patelnie, można powiedzieć, dwa smażenia mi się udało tutaj zrobić. No i teraz zobaczcie, moje kotleciki są naprawdę takie delikatne. Naprawdę są bardzo aromatyczne.
Także zachęcam Was do przygotowania takich kotlecików w domu. Możemy też użyć takie kotleciki do przygotowania sobie burgerów. Za chwilę zobaczycie zdjęcia, bo ja już tutaj nie robiłem tego. Też idealnie pasują na przykład na kanapki do pracy. Możemy sobie zrobić, o właśnie tutaj widzicie, w takiej bułce hamburgerowej zrobiłem sobie tego kotleta z odrobiną po prostu ketchupu, tak, czy tam keczupu. Polecałbym jakiś ketchup ostry. Także fajnie się tutaj naprawdę to komponuje też w takim burgerze. Jeżeli byście chcieli to jako danie takie obiadowe, no to możecie sobie dodać jakiejś gęstej bardzo śmietany albo jogurtu greckiego. No i właśnie w taki sposób sobie to zjeść z jakimiś ziemniaczkami, na przykład z jakąś surówką fajną. Możecie też użyć do tego jakiegoś sosu fajnego, żeby polać te kotleciki, jakiegoś grzybowego albo innego, pomidorowego też może fajnie też komponuje się tutaj. Także tak tutaj mi się prezentują te moje kotleciki, które dla Was przygotowałem. Zachęcam Was do przygotowania sobie takich kotlecików w domu. Możecie dać mi znaka w komentarzach, jak Wam tam wyszło te kotleciki, czy też Wam smakowały, czy nie. No ja Wam życzę oczywiście smacznego. Jeżeli taki filmik Wam się podobał, zostawcie łapki w górę, oczywiście komentujcie film. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. To wszystko pomoże mi w rozwoju mojego kanału. Zachęcam też Was do podbijania filmów, tego jak i innych nowych filmów moich. Oglądajcie też inne filmy, zaglądajcie też oczywiście do opisu. Tam nieraz zostawiam różnego rodzaju opisy i linki do innych filmów, na przykład z dynią. Także ja Wam za dzisiaj dziękuję. Jeszcze raz Wam życzę smacznego. To na dzisiaj tyle. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.